Ok, jesteście świadkami pierwszego wykręcenia świec zapłonowych w tym silniku. Jeszcze nigdy nie były wymieniane. To jest 2022 rok, tak jak wcześniej powiedziałem. I wyciągamy. O, nie wygląda za ciekawie przy przebiegu 50 tysięcy kilometrów. Tak jak powiedziałem, kolor ma prawidłowy, nie wygląda na jakąś strasznie zużytą, ale nie wygląda też na super zdrową. To co? Nowa. Nowe są Boscha. Jakby ktoś potrzebował do tego silnika. Numery. Nie wiem, gdzie są numery. Tutaj. Pamiętajcie, niektóre świece mają momenty dokręcania w newtonometrach, a niektóre w stopniach. Te dokręcamy 23 Nm. Można delikatnie dać smaru.